To, co się teraz dzieje, jest wręcz niewiarygodne. Po zjedzonym wspólnie obiedzie, za który zapłacił nasz kierowca olbrzymie pieniądze, a powiedział, no to fajnie byłoby, jakbyście jeszcze zostali, zabukujemy wam hotel i...
Nie, hotel już jest zabukowany.
A hotel jest już zabukowany i wieczorem pójdziemy na duriana, takiego prawdziwego, i pozna, poznacie całą moją rodzinę. A my takie, macie, macie jakieś plany na wieczór?
To jest...
Czy chcecie już jechać do Kuala Lumpur? A my takie, e, e, no dobra, spoko, ale chcielibyśmy spać w jakimś hostelu. Hostelu? Nie, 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 ja zapłacę za hotel.
Ja już zapłaciłem za hotel.
No, e,
To już było, on nas postawił przed faktem dokonanym. I mówi, że to jest tylko trzy czterogwiazdkowy hotel i że ma nadzieję, że to będzie okej dla nas. Wow.
ulala. Ojej, to nawet prywatna łazienka.
Ty się przyzwyczaiłeś do wspólnych łazienek?
Kurde, jak tu czysto.
No, czysto. To miła odmiana po tych dwóch tygodniach spędzonych w, w hostelach, <laughs> gdzie nie było tak czysto.
Żeby było mało, e, dostaliśmy jeszcze śniadanie na jutro.
A a propos jedzenia, to znalazłam tutaj kartę hotelową, że można sobie zamówić jedzenie e, do pokoju. No i tak, na przykład chicken chop albo fish and chips na przykład, które w Polsce jest bardzo drogie. Zamówione do pokoju kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt złotych. Więc tu i tak są, no jak jedliśmy ostatnio w Gdańsku fish and chips, to płaciliśmy czterdzieści. Fryteczki za sześć złotych, można sobie zamówić, proszę.
Do łóżka.
Kawę, kawę za siedem,
Do łóżka.
zupa grzybowa dziesięć złotych. No to jest niesamowite. A jeszcze nie wiem, czy Daniel mówiłeś wcześniej, że zawsze ceny jak są podane napoi, to zawsze jest podział na hot i cold, na gorące i na zimne, i te zimne zawsze kosztują złotówkę więcej.
Żyć nie umierać. Tak.
Zawsze tak jest w każdej restauracji. Albo proszę bardzo, fresh juice, dziewięć złotych. Can you skip to the good part? Aaaa!
Inaczej mówiąc, jest basen na górze, na czwartym piętrze, co prawda, ale widoczek jest.
Ale to nie jest Infinity Pool.
Podsadzę cię na barana, to będziesz miała.
Ja sobie tam wyjrzę przez szybkę. Jestem przerażona.
Wylądowaliśmy na straganie z owocami zwanymi durianami.
To się, historia zaczyna się podobnie jak kiedyś próbowałam surströmminga.
Pachnie tutaj bardzo apetycznie. Tutaj cała rodzinka.
No i mamy jakiś wybór?
No nie mamy.
Oto te sławne, śmierdzące duriany, których nie wolno wnosić do metra w Singapurze, ani w żadnych hotelach jest to zabronione. A zaraz będziemy tego próbować.
Oh wow.
Tunggu, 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 wait.
<laughs>
Buka, buka.
Jak smakuje?
Mm, na pewno to nie jest mój ulubiony owoc, ale jest strasznie dziwne.
Jest dziwne. Jest zarazem słodki, a zarazem
Gorzki, niedobry, śmierdzący. Trochę jak zjełczałe masło smakuje.
trzeba zatykać.
Look, look at the way she eat. Oh, she just really into it.
Yeah, yeah, I can see. This one is like more perfume inside. Like,
O!
I think this is not my favorite fruit. <laughs>
Nie jest źle. <laughs> Chyba.
All the
Więc mamy tutaj drugi typ duriana, takiego bardziej y, żółtawego. Smakuje mi trochę, smakuje mi trochę jak ananas.
It's...
Taki mango, ananasa.
Ma posmak takiego mango jakiegoś, czy jakiegoś ananasa?
Jest taki, taki całkiem spoko.
Jest najlepszy.
Jest
Uh-uh.
taki, że można
Do you make ice cream?
Yes.
zjeść. Mhm.
Oh, I we should try ice cream.
Spoko. Jeżeli ktokolwiek będzie z was chciał spróbować duriany, to razem z Martynką rekom- rekomendujemy e, żółtego.
Żółtego. How did you say that? Uh, King? Uh, the name? A Musang King.
Musang King. Musang King.
Musang.
To próbujcie Musang King, to wtedy przeżyjecie.
Mm.
I pijcie dużo wody, bo trzeba. Ja wstałem dziesięć minut temu, Martynka już chyba z czterdzieści pięć minut temu.
Ja o szóstej wstałam i załatwiałam nocleg.
<laughs> A teraz idziemy na darmowe śniadanko.
Tak.
Mamy prawdziwy szwedzki stół. Jest tego naprawdę sporo.
To w ogóle są takie rzeczy, że normalnie tego nie ma, nie?
Że nie wiesz, co to jest. O wow.
Czy możemy sobie najpierw popatrzeć. <gasps> Niebieski ryż!
Niebieski ryż. Mamy naleśniki. Mamy jakieś kuleczki.
O, to te kulki.
Mamy jakiś makaron. Chyba z kurczakiem widzę. Tu jest kurczaczek. Tościki. Arbuzik.
Już jest normalnie.
Cytrynka, ciasto, płatki. Tu jest mleko.
Wow.
Śmiesznie mleko wygląda. No i kawa. Tutaj mamy wiórki takie kokosowe, prawdziwe.
Hmm.
Niebieski ryż, kurczaczek, jajko bardzo słone i sałatka z parówkami i z pomidorkami. Teraz próbujemy takiego naleśniczka z sosem, jeszcze nie wiem jakim. Tu mamy rybne kuleczki, takie jak wczoraj próbowaliśmy od naszego kierowcy.
No to jest...
Dobijamy się jeszcze deserem, kawką z cukrem, bo nie ma niestety cukru, nie ma niestety bez cukru.
Ale tak w ciul cukru.
I tak to się prezentuje. Tościki z dżemem, arbuzik, pomarańcze, jakieś ciacha, kawka. Po śniadanku ruszamy gdzieś, ale nie wiem jeszcze gdzie. Spakowani jak słonie. Znowu jedziemy na lunch. Wypasioną furką.
Tylko że pan chciał nas zabrać na niebieski ryż, ale już go mieliśmy na śniadanie. Więc teraz kombinuję ze swoim kolegą, gdzie indziej by nas zabrać.
Yep.
Something very new and something, uh, some country
Jedzonko.
So the, for us as a Malay, we are a bit sad because this is
which is very rich. Yeah. You are, uh, you have to be eighteen to decide on your own.
yeah.
Co się wydarzyło?
Nie wiem, kurwa, jest mi źle. Serio, jest mi źle.
A patrz, co się wydarzyło.
No, pojecha- jako że jest e, dzisiaj trzeci dzień chińskiego Nowego Roku i wszyscy jutro idą do pracy, to nie było żadnego autobusu nigdzie. Zostały autobusy wszędzie wyprzedane z Kuantan. A on nas odwiózł na ten autobus. Jak się dowiedział, że nie ma autobusów, to zaklepał nam kolejny hotel.
No i już nam jest tak...
Ja już jedną to noc.
Znaczy miło, ale...
I ciągle on się ciągle uśmiecha.
No cóż.
I mówi, że jak on nam pomaga i robi takie rzeczy, to Bóg mu wynagrodzi dziesięciokrotnie.
Poszliśmy na ostatni wieczorny spacer w Kuantan.
Tak, ostatni. Ostatni.
Jutro będziemy jechać do Malaki autobusem. Stwierdziliśmy, że przy takiej pogodzie wolimy po prostu uciekać na lewą stronę Malezji, żeby nas deszcz nie złapał i żebyśmy mieli stuprocentową pewność, że już wyjedziemy stąd, bo już jesteśmy tutaj e, za długo.
Czwarty dzień. Boimy się po prostu, że jak nie zarezerwujemy busa, to host nas zatrzyma tutaj na zawsze.
Natomiast tak, on jest bardzo uprzejmy, pomocny, jest z nami cały czas w kontakcie na WhatsAppie. Dzisiaj na przykład daje nam właśnie taki dzień, w którym możemy sobie spędzić sami. No ale jakby nie chcemy też nadużywać jego gościnności.
Gościnność.
Pomimo że on bardzo by chciał, żebyśmy zostali, żebyśmy poznali jeszcze dalej jego znajomych.
Tak, no. Zaproponował nam nawet, że może nam dać, e, a w dżungli, ale to jedno, ale dwa spanie u niego, u jego, u niego w szkole, e, w szkole, gdzie uczą e, arabskiego życia, tak?
Spanko w dżungli. Tak, takiego is- islamskiego.
Że moglibyśmy spać tam na materacach w zamian za to, żebyśmy, żebyśmy on coś mówił, że chyba dzieciakom popowiadali o tym, gdzie byliśmy, jakieś tam takie rzeczy.
Muzułmańskiego. Mhm. Tak.
No ale wiadomo, że to już jest jakby długofalowa współpraca. To raz, a dwa, e, wymóg jest taki, że musiałabym chodzić cała zakryta. Musiałabym nosić tak jak te kobiety, czyli musiałabym nawet twarz zakrywać. No i ja nie dam rady, przepraszam, ale...
No, także jutro uciekamy na Malakę.
<laughs>
No i co, do następnego odcinku, do rana.
A jeszcze? Jeszcze mogę jedną rzecz powiedzieć.
Oczywiście.
Że stąd, z Kuantan do Malaki e, jedzie autobus, który jedzie chyba sześć godzin prawie. pięć z kawałkiem. No i e, e, kosztuje dwadzieścia siedem złotych za osobę. A jest to tam, nie wiem, czterysta kilometrów czy ileś. Więc całkiem, całkiem dobra cena.
Bardzo całkiem dobra cena.
<laughs>
Trzymajcie się.
Do następnego odcinka, pa pa!